Zapraszam na kolejny odcinek z serii Ciemna Strona Korei. Dziś opowiem Wam o sprawie bardzo świeżej, bo z marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Będzie to opowieść o młodym chłopaku, graczu League of Legends, który dopuścił się potwornego czynu i wzbudził niemałe poruszenie, a zarazem strach w koreańskim społeczeństwie. Zanim zaczniemy, dwie sprawy organizacyjne. Dostaję od Was często wiadomości, że w tych historiach, o których mówię, często jest bardzo mało szczegółów, zwłaszcza jeżeli chodzi o ofiary, ale czasem też o zbrodniarzy, o których opowiadam. I ja wiem, że jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że dostajemy pełno szczegółów, jeżeli chodzi o sprawy kryminalne, nawet całe biografie morderców i ich ofiar. Jesteśmy do tego przyzwyczajeni dlatego, że w Ameryce, w Stanach Zjednoczonych, gdzie najwięcej tych, e, wszystkich materiałów, e, o zagadkach kryminalnych mamy, m, to jest dozwolone, a w Korei prawo chroni obie strony i często nie znamy nawet imienia zbrodniarza, kryminalisty, ofiar oczywiście też nie. I dlatego poza najgłośniejszymi sprawami, tak jak sprawa Cho Do-suna, o której opowiadałam, często naprawdę nie znamy tych szczegółów. Aczkolwiek w tym przypadku będzie inaczej i sami zobaczycie za chwilkę. Po drugie, ten materiał ma partnera odcinka, a partnerem odcinka jest Surfshark V P N. Czy wiedzieliście, że według niedawno przeprowadzonej ankiety ponad osiemdziesiąt siedem procent Polaków nie chroni swoich danych w internecie? Myślę, że ten odcinek naprawdę pokaże Wam, jak niebezpiecznym i przerażającym miejscem może być internet. Na szczęście możemy chronić siebie i naszych bliskich dzięki Surfshark V P N. Surfshark to serwis, który pomaga nam zachować bezpieczeństwo w sieci. I w jaki sposób się to odbywa? Surfshark szyfruje dane przychodzące i wychodzące z wszystkich naszych urządzeń. I tutaj specjalnie użyłam liczby mnogiej, ponieważ możemy zainstalować aplikację Surfshark na naszym telefonie, tablecie, komputerze stacjonarnym i laptopie na jednej licencji i mało tego, możemy też zainstalować, e, te aplikacje na urządzeniach naszych, e, bliskich, żeby ich chronić na jednej licencji, także jedna licencja płacicie raz, korzystacie wielokrotnie. To jest potwierdzone info, niedawno sprawdzałam właśnie bezpośrednio u Surfshark i powiedziano mi, że możemy używać na jednej licencji nawet jeżeli nie mieszkamy razem, czy nawet nie mieszkamy w jednym kraju, także bardzo polecam. Surfshark pozwoli Wam połączyć się z tysiącami serwerów w sześćdziesięciu pięciu krajach, a to oznacza, że jeżeli jakiś materiał, jakiś, jakiś content nie jest dostępny w Waszym kraju, ja czasami tak mam, że wysyłacie mi link na przykład do YouTube'a i jest zablokowany w regionie, no to możecie połączyć się z innym krajem i w tym kraju już będzie dostępny i obejrzeć sobie ten content, także jesteśmy, że tak powiem, wolni wirtualnie. Sprawdzałam i działa to też na Netflixie. Jak zwykle w opisie tego filmiku znajdziecie link do aplikacji, do rejestracji oraz kod zniżkowy, dzięki któremu będziecie mieć licencję troszeczkę taniej. Klikając i kupując Surfshark V P N wspieracie również ten kanał, dlatego bardzo serdecznie Wam dziękuję.
A teraz wracamy do materiału. Kim Tae-yeon urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Busan na południu Korei, jednak po rozwodzie rodziców przeprowadził się do Seulu, do dzielnicy Gangnam, gdzie skończył gimnazjum oraz liceum. Nie poszedł na studia. Wspominam o tym dlatego, że to jest dosyć niespotykane w Korei. Bardzo dużo osób jednak idzie na studia. I teraz tak, Gangnam pewnie kojarzycie z Oppa Gangnam Style albo z tego, że to jest taka dzielnica elit, to jest y, dzielnica bogatych ludzi. Ale nie było tak w przypadku rodziny Kim Tae-yeona, ponieważ oni mieszkali w skrajnej biedzie, w takiej suterenie, czyli półpiwnicy, to się banjiha nazywa po koreańsku. Jeśli wierzyć opiniom jego kolegów ze szkoły, Kim Tae-yeon był osobą bardzo porywczą, potrafił udawać, że chce kogoś uderzyć, jak się zdenerwował, to się naprawdę wściekał, a kiedy żartowali sobie między sobą, między kolegami, Kim Tae-yeon potrafił nagle się zmienić z jakiegoś powodu, zupełnie jakiegoś błahego o sto osiemdziesiąt stopni, tak się rozwścieczyć. Był osobą dość łatwo wykazującą agresję. Kiedy był w wojsku, kradł innym żołnierzom bielizny i igły, co uznano za przejaw kleptomanii. Jednak troszeczkę zbagatelizowano ten problem, a jeden z żołnierzy, który był z nim na służbie jednocześnie, powiedział, że po prostu totalnie nie spodziewał się tego, co się stanie później. Po prostu był zszokowany późniejszymi wydarzeniami i tym, co działo się w życiu Kim Tae-yeona. Totalnie do niego to nie pasowało. Po ukończeniu dwuletniej służby wojskowej, która w Korei jest obowiązkowa dla wszystkich mężczyzn, w dwa tysiące osiemnastym roku skończył i przez kolejne dwa lata tak naprawdę nie pracował, nie miał pracy stałej, pracował tylko dorywczo czasami. W pewnym momencie zatrudnił się w restauracji, gdzie popracował jeden dzień. Stwierdził, że jest to za ciężkie dla niego i właściwie to nie zrezygnował, tyle co później w wywiadzie dla telewizji właściciel tej restauracji powiedział, że Kim Tae-yeon po prostu następnego dnia nie zjawił się w pracy i zerwał się z nim wszelki kontakt. Był za to stałym bywalcem P C Bangów. P C Bangi to jest coś takiego, jak u nas kiedyś były kafejki internetowe, tylko że w Korei to nadal działa i to działa dlatego, że w tych kafejkach jest ultra szybki internet, ultra szybkie komputery, które są przystosowane do grania i ludzie chodzą tam po prostu grać w grę i tak też było z Kim Tae-yeonem. Podobno dorywczo też pracował w jednym takim P C Bangu. Właściciel P C Bangu powiedział o Kim Tae-yeonie, że wydawał się miłym i niewinnym chłopakiem, chociaż nie potrafił wykonywać naj-, najprostszych obliczeń, kiedy trzeba było na przykład, nie wiem, wydać pieniądze komuś, tak? I też nie dogadywał się z innymi pracownikami. Miał też, podobnie jak w szkole, problemy z okazywaniem agresji. Raz podobno nawet uderzył pięścią w ścianę z, ze złości i podobno z kasy parę razy zniknęły pieniądze. Kim Tae-yeon miał na swoim koncie jednak o wiele cięższe przewinienia. Już w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy miał dziewiętnaście lat, otrzymał trzysta tysięcy won grzywny za obrażanie kogoś przekleństwami o charakterze jednoznacznie seksualnym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku podglądał kobiety w publicznej toalecie damskiej Za co otrzymał dwa miliony won grzywny. Mało tego, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, na początku tego roku, dostał kolejną grzywnę dwa miliony won za to, że wysyłał małoletniej dziewczynie, niepełnoletniej dziewczynie, wiadomości głosowe o jednoznacznie seksualnym wydźwięku, gdzie nagrywał siebie, jak jęczy do telefonu. Kim Tae-yeon był graczem w popularną grę online League of Legends, gdzie występował pod nickiem Piglet. W LoLa grał ponoć od dwa tysiące piętnastego roku i miał poziom Gold cztery. Osobiście niestety nie znam się na tej grze, możecie mnie poprawić, ale z tego, co sprawdzałam na Reddicie, to nie jest wcale taki zły poziom, to znaczy, że miał jakieś, jakieś tam zdolności, jakoś sobie tam radził w tej grze. Posiadał też drugie konto, z którego nie korzystał albo korzystał rzadko i to będzie istotne w dalszej części historii. To właśnie przez League of Legends Kim Tae-yeon poznał dziewczynę A C. Mówię A C, to znaczy pani, panna A, i to jest określenie używane też w koreańskich mediach, kiedy nie znamy imienia i nazwiska. I ja też tak będę się zwracać, ponieważ no niestety nie znamy imienia tej dziewczyny. Będę cały czas mówić A C i o to właśnie chodzi tutaj, o tą dziewczynę. Poznali się oni w listopadzie dwa tysiące dwudziestego roku i wymieniali się wiadomościami, całkiem dobrze się dogadywali, aż w końcu w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku postanowili się spotkać. Doszło do pierwszego spotkania, do drugiego spotkania i później też do trzeciego spotkania. Na tym trzecim spotkaniu były jeszcze dwie inne osoby i to na tym spotkaniu wywiązała się kłótnia między Kim Tae-yeonem a mężczyzną, który był właśnie wśród, wśród nich na spotkaniu. Cała trójka, łącznie z A C, uznała, że coś jest nie halo z Kim Tae-yeonem, zablokowała go i urwała totalnie z nim kontakt. Co, jak możecie się domyślić, bardzo się Kimowi nie spodobało. Według zeznań znajomej A C, od tego czasu Kim Tae-yeon ją prześladował i stalkował. Pomimo tego, że zablokowała jego numer, ciągle do niej wydzwaniał i pisał wiadomości, używając publicznej, publicznego telefonu albo pożyczał telefony od kolegów, żeby się z nią kontaktować. Napisał jej nawet taką wiadomość. Mówiłem ci, żebyś nie robiła niczego, czego potem będziesz żałować. No szkoda. Niech ci się dobrze żyje. A C, dostając te wiadomości, oczywiście dyskutowała na ich temat ze znajomymi i mówiła, że się go boi. I teraz chyba pierwszy przerażający fakt tej sprawy. A C nigdy nie podała Kimowi swojego adresu. On wyznał później, że zobaczył na zdjęciu, które A C wrzuciła, zanim go zablokowali, na wspólny chatroom wrzuciła zdjęcie i na tym zdjęciu była paczka zaadresowana do niej i stąd wziął jej adres. Pewnego dnia Kim Tae-yeon cały dzień wydzwaniał do A C, a ona oczywiście nie odbierała, bo wiedziała, że to będzie od niego. On, zniecierpliwiony, Poszedł pod jej dom i czekał tam na nią osiem godzin. Chcąc nie chcąc musiała się z nim spotkać. No i wtedy niedwuznacznie powiedziała mu, że ma przestać, że ona nie chce się z nim kontaktować i ogólnie ma dać jej spokój. Niestety nic to nie dało. Doszło do tego, że po wiadomości o następującej treści, mówię ci po raz ostatni, przemyśl to, A C zmieniła numer telefonu i do domu wracała dłuższą drogą, byle tylko nie spotkać swojego stalkera. Widzicie, Kim Tae-yeon uważał, że oni do siebie pasują, ponieważ kiedy rozmawiali ze sobą, kiedy grali w jednej drużynie w LOL, on uważał, że oni się świetnie dogadywali i pomimo, że no oficjalnie nie byli parą, w Kimie obudziła się taka nadzieja, że może w przyszłości jednak coś z tego będzie. Kiedy więc A C jednoznacznie dała mu do zrozumienia, że nie dość, że nic z tego nie będzie, to ma przestać się z nią kontaktować, Kim Tae-yeon poczuł się zdradzony. I to właśnie było motywacją do jego działań. To popchnęło go do dalszych czynów. Przez następny tydzień Kim Tae-yeon zajął się planowaniem, jak zabić A C. Później, pomimo tego, że Kim Tae-yeon wyczyścił swoją historię wyszukiwania, policji udało się odzyskać jego wyniki wyszukiwań, takich jak jak szybko zabić człowieka. I teraz tak, pamiętacie, jak wspominałam, że Kim Tae-yeon miał dodatkowe konto na LoLu, którego nie używał? Otóż zalogował się tam i wysłał wiadomość do A C i nie podał oczywiście, kim jest. Zaczęli rozmawiać i w ten sposób dowiedział się, w jakich godzinach A C pracuje, a więc w jakich godzinach nie ma jej w domu. dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Kim Tae-yeon udał się do osiedlowego sklepiku w okolicy, w której mieszkała A C z rodziną. Stamtąd ukradł narzędzie zbrodni. Niestety w żadnym źródle nie było podane dokładnie, co to jest. Podejrzewam, że nóż. Wspomniana była też zielona taśma do pakowania. Kim Tae-yeon obawiał się, że właściciel sklepiku się zorientuje, że on coś mu tu kradnie, więc po prostu kupił coś za gotówkę i udał się do kafejki internetowej, w której często przebywała też A C. Oczywiście tam jej nie było, ponieważ ona w tym czasie pracowała. Kim Tae-yeon zatrzymał się tam na ponad dwadzieścia minut, nawet nie włączył komputera, po prostu tam siedział. W tym czasie, kiedy już wyszedł z kafejki internetowej koło godziny siedemnastej, zarejestrowały go kamery industrialne zainstalowane w budynku i stąd wiemy, że ubrany był w czarny dres, miał czapkę, oczywiście maskę, kaptur i miał ze sobą plecak oraz białą foliówkę i bardzo prawdopodobne jest, że albo w tej foliówce, albo w plecaku miał już schowaną broń. Około godziny siedemnastej trzydzieści wsiadł do windy w budynku, w którym mieszkała A C z rodziną. Teraz muszę Wam wyjaśnić, w jaki sposób w Korei odbierane są paczki kurierskie. Zwykle zamawiając jakąś paczkę w internecie, można sobie zaznaczyć, gdzie chce się odebrać paczkę. Czy chce się odebrać osobiście, czy kurier ma zostawić paczkę pod drzwiami, albo na przykład zostawić dozorcy na dole budynku. Przez ostatnie pandemiczne wydarzenia najczęstszym wyborem tutaj jest zostawianie po prostu paczki pod drzwiami. I tak właśnie jest. Przez ostatnie półtora roku nie kojarzę, żeby trzeba było w ogóle spotykać się z kurierem.
Poza takimi paczkami, które trzeba pokwitować, i to głównie chodzi na przykład jak dostaje się kartę kredytową albo korzysta z tak zwanego Quick Sobis. Quick Sobis z angielskiego Quick Service, czyli szybki serwis. I to jest właśnie ta różnica między zwykłym kurierem a właśnie Quick Sobis, że on jest super szybki i w przeciwieństwie do paczek kurierskich, które przychodzą na przykład po jednym, dwóch dniach, taki Quick Sobis paczka przyjdzie po dwóch, trzech godzinach na przykład. Kim Tae-yeon podszył się więc pod pracownika Quick Sobis i dzierżąc w rękach karton, tak dla niepoznaki, zapukał do drzwi mieszkania Eishi. Eishi nie było na miejscu, jednak w środku znajdowała się jej młodsza siostra. Sama nie oczekiwała żadnej paczki, dlatego szybko, kiedy Kim Tae-yeon zapukał i powiedział, że jest kurierem, zadzwoniła do swojej mamy z zapytaniem, czy coś zamówiła. Mama powiedziała, że nie. No to szybko napisała wiadomość do starszej siostry, czy coś zamówiła. No i kiedy dostała odpowiedź odmowną, powiedziała kurierowi, że ma zostawić paczkę pod drzwiami. Kim Tae-yeon jednak nie dawał za wygraną i czekał do momentu, aż Eishi mu otworzy. Kiedy mu otworzyła, natychmiast wszedł do środka i ją zabił. Po zabiciu siostry Eishi, Kim Tae-yeon przyczaił się w mieszkaniu przez następne pięć godzin. W międzyczasie matka Eishi pisała do młodszej siostry następujące wiadomości. Wyszłaś z domu? Co przyszło? Co robisz? Kąpiesz się? W odpowiedzi dostała zdawkowe tak. Odpowiedzi tej oczywiście nie napisała jej córka, która już w tym momencie nie żyła, a jej morderca Kim Tae-yeon. Mama jednak wyczuła, że ta krótka odpowiedź to, że coś jest nie tak, taka krótka odpowiedź od jej córki i próbowała się natychmiastowo dodzwonić do niej i dzwoniła aż siedem razy. Oczywiście telefon nie został odebrany. Około godziny dwudziestej drugiej trzydzieści tego samego dnia do domu wróciła matka Eishi. Ją również Kim Tae-hyun natychmiastowo zabił. I wreszcie po kolejnej godzinie do domu wróciła Eishi. Ponoć zanim Kim Tae-yeon ją zabił, zdążyła jeszcze zapytać go, gdzie mama i siostra, na co on odparł, że je odesłał. Zapewne chodziło o to, że wysłał je na tamten świat. dwudziestego piątego marca, a więc dwa dni po tym wydarzeniu, zaniepokojona znajoma Eishi zadzwoniła na policję z zawiadomieniem, że nie jest się w stanie skontaktować ze swoją koleżanką i żeby sprawdzili, czy wszystko w porządku. W ten właśnie sposób seulska policja odkryła scenę zbrodni, a tam, pośrodku salonu, wciąż ubraną w płaszcz, martwą Eishi, a w pokoju obok jej siostrę i matkę. Zapytacie pewnie, gdzie w tym momencie był Kim Tae-yeon. Otóż Kim Tae-yeon cały czas był w mieszkaniu, gdzie przebywał przez ostatnie dwa dni ze swoimi zamordowanymi ofiarami. Mało tego, jadł sobie, pił wodę, mleko, alkohol, który wyciągał z lodówki w mieszkaniu. Gdy policjanci zjawili się na miejscu, odkryli go jednak z ranami, które on sobie sam zadał w brzuch, w szyję i w nadgarstki. Natychmiast został przewieziony do szpitala A śledztwo wszczęto zaraz po tym, jak został zoperowany. I teraz cofnijmy się do początku, kiedy mówiłam Wam, że w Korei bardzo rzadko wyjawiane są szczegóły spraw takie jak imię, nazwisko, czy to, jak wygląda dany kryminalista. I tak też było w tym przypadku, kiedy gruchła w mediach wiadomość, że to się stało. Wiadomo było tylko to, że zostały zamordowane trzy kobiety w dzielnicy nowon-gu w Seulu i że to zrobił mężczyzna. I to było tyle. W Korei istnieje jednak możliwość wystosowania petycji do prezydenta kraju na stronie internetowej Pałacu Prezydenckiego Cheongwadae. Taka petycja powstała dwudziestego dziewiątego marca tego roku, czyli zaledwie kilka dni po tym, jak odkryto ciała zamordowanych kobiet, jak odkryto mordercę w mieszkaniu. Petycja domagała się upublicznienia danych osobowych oraz wyglądu mordercy. I teraz tak, każda petycja, która od momentu publikacji otrzyma dwieście tysięcy podpisów lub więcej, musi dostać odpowiedź z Pałacu Prezydenckiego. I tak też się stało w tym przypadku. Petycja zebrała ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy podpisów i otrzymała oficjalną odpowiedź. Odpowiedź była twierdząca. Zebrał się komitet złożony z policji i specjalnego zarządu i oni stwierdzili, że faktycznie dla publicznego dobra lepiej będzie upublicznić dane osobowe Kim Tae-yeona. I stąd wiemy właśnie, że mordercą był dwudziestopięcioletni Kim Tae-yeon. Szczerze Wam powiem, że bardzo bym chciała przedstawić historię A C i w ogóle tę historię z jej perspektywy, jednak tego się nigdy nie dowiemy, dlatego tak dużo jest o samym Kim Tae-yeonie, bo o nim dużo wiemy. Być może więcej dowiemy się podczas procesu. W dniu przekazania sprawy w ręce prokuratury Kim Tae-yeon pojawił się publicznie przed aresztem w Dobongu w Seulu. Na pytanie, czy chce coś powiedzieć rodzinie zamordowanych kobiet, ukląkł na ziemi i powiedział: Czuję się winny, że w ogóle oddycham. Wstyd mi, że żyję. Przepraszam pogrążoną w smutku rodzinę i wszystkich, których skrzywdziłem. Zarzucony pytaniami przez dziennikarzy, były to różne pytania w związku z tą sprawą, Kim Tae-yeon cały czas tylko powtarzał przepraszam, przepraszam, przepraszam i nie odpowiadał. Jednak w pewnym momencie się zatrzymał, kiedy dziennikarz zapytał, czy masz coś do powiedzenia swojej matce, która pewnie ogląda cię teraz w telewizji. I on w tym momencie tak się zatrzymał i powiedział: nie, nie mam jej nic do powiedzenia. I troszeczkę było kontrowersji, jeżeli chodzi o to pytanie, że to jest pytanie nie na miejscu, że nie powinno się tutaj mówić o jego matce, skoro on sam nie mówił o swojej matce, to dlaczego jakiś dziennikarz porusza sprawę niewinnej kobiety, bo taka jest prawda, że tutaj sprawcą jest Kim Tae-yeon, a nie jego matka, więc dlaczego w ogóle poruszają sprawę matki? Podobno w ogóle rodzina Kim Tae-yeona musiała się przeprowadzić natychmiast po tym, jak e, jego dane upubliczniono. Na koniec, jak sami widzicie, poproszono o zdjęcie maski, zdjął maskę i pokazał swoją twarz.
Jego postawę i słowa zawarte w tym filmiku poddaję waszej ocenie. Czy to, co powiedział, wskazuje na to, że żałuje, czy to, jak się zachowywał, wskazuje na to, że żałuje, czy to jest takie bardziej show. To już pozostawiam waszej ocenie. Pierwsza rozprawa odbyła się pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Obrońca z urzędu powiedział, że Kim przyznaje się do wszystkich zarzucanych mu czynów oraz że bardzo ich żałuje. Obrońca prosił też, by wzięto pod uwagę to, że oskarżony nie uciekł z miejsca zdarzenia i próbował popełnić samobójstwo. Ja bym chyba prosiła o to, żeby wzięto pod uwagę to, że spędził dwa dni z ciałami kobiet, które sam zamordował w ich mieszkaniu, ale to tylko moja opinia. Podczas procesu oczywiście ujawniono wyniki śledztwa i wynikało z nich to, że Kim tak naprawdę skrupulatnie przygotowywał się do tego morderstwa. Mało tego, stalkował A C, są dowody na to, że stalkował ją od dwudziestego trzeciego stycznia, kiedy to odmówiła mu, żeby odprowadził ją pod dom. Śledztwo wykazało, że tego dwudziestego trzeciego marca, w dniu morderstwa, kiedy A C wróciła do domu, na początku tak naprawdę udało jej się namówić Kima, żeby odłożył broń. Jednak wywiązała się między nimi bójka i było widać, że, że A C się próbowała bronić. Na razie nie wiemy, jakiej kary domagać się będzie prokuratura, to wyniknie z kolejnych rozpraw procesu i oczywiście ja będę informować Was na bieżąco na moich mediach społecznościowych, na Twitterze, na Instagramie oraz w przypiętym komentarzu, który pojawi się pod tym filmikiem, że jeżeli będziecie sprawdzać co jakiś czas, to jeżeli coś będzie wiadomo, no to ja oczywiście tutaj zupdate'uję i będzie najnowsza wiadomość w komentarzu przypiętym, pierwszy komentarz, który będzie pod tym filmikiem. Także tutaj możecie sobie sprawdzać, bo niestety na razie no, proces jest w toku, więc nie wiemy, jak się to potoczy. No ale biorąc pod uwagę to, że ma zarzut morderstwa i to potrójnego, no to myślę, że jedną z grożących mu kar jest kara śmierci, która w Korei wciąż obowiązuje. Mimo że nie jest wykonywana, ale wciąż obowiązuje. Na koniec kieruję pytanie do Was. Jak myślicie, czy Kim Tae-yeon żałuje swoich czynów? Czy żałuje tego, że zamordował trzy kobiety? Czy jednak było to morderstwo z zimną krwią, które skrupulatnie sobie zaplanował? A może był to odosobniony przypadek, po prostu stracił nerwy i tak się stało? Jeżeli chodzi o ekspertów, to zdania są podzielone, a ja jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie. Koniecznie dajcie znać w komentarzach na dole. Dziękuję Wam za wysłuchanie tego materiału z serii Ciemna Strona Korei. Kolejny odcinek już wkrótce. Dziękuję również sponsorowi tego odcinka Surfshark V P N. Pamiętajcie, że link oraz kod zniżkowy macie w opisie tego filmiku. Jeżeli jest jakaś sprawa z Korei, którą chcielibyście, żebym omówiła w tej serii, to dajcie mi znać w komentarzach. Do zobaczenia.